Cześć, witam wszystkich. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Runes of Magic. Zaczynamy tutaj w bezimiennym porcie, ponieważ dostaliśmy od Sonory zadanie. Ja sobie może tutaj troszkę się cofnę, żeby mnie nikt tutaj przypadkiem nie zahaczył. Czekajcie, tutaj to nie. Sobie tutaj odznaczę, w sumie oznaczę zadania, które mamy do zrobienia, bo trochę czasu tutaj stałem i tutaj zadania się pochowały. Tutaj wola matki, to nie, Zawiera nie i to by było na tyle. No, w tym odcinku będzie mało, ale będą tak bardziej rozrzucone zadania. Dobra, ja sobie tutaj ołówki swoje zarzucę na siebie. Jak widzicie, młody duch przygody nas tutaj odwiedził. Dał aniołka. Oczywiście dał też bonus do punktów doświadczenia i talentu, ale go zlikwidowałem. A tutaj mamy od portowych łobuzów odzyskać perłowe kolczyki. Dobra, zaczynamy od tego. Prawda, mogę tutaj ich znacznie więcej nazbierać, ale wystarczyło, że pierwszego lepszego ogarnąłem i po prostu uzyskałem to, co chciałem. Nie musimy więcej walczyć tutaj z nimi. Ach, aż kichnąłem z tego wrażenia. Ale dziękuję. Ryjek mam cały. I nawet się nie oplułem. Dobra, tutaj ciężki jednoręczny, 2,147, tu 2,300, no, zawsze to więcej. Panienka nazywa się teraz Róża Westwood. Super. Jeszcze kwiatki musimy jej zebrać. No, do kobiety bez kwiatków, no to tak trochę słabo, nie? Szczególnie się pierwszy raz widzimy. Jakbyśmy szli na randkę. To co się stało, że tu nie zabrałeś, co?
Dobra, 4, 5. No nic nie robiłem, ale nie chciał zebrać. Dobra, to idziemy teraz w tamtą stronę. Tutaj. No, tutaj też nie. Dobra, pojawiają się tutaj, więc zbierzemy tu. A, 5 na 10, dobra. Jesteśmy w połowie. Nie wiem, od czego to zależy. Może tak jak nieraz, czy były jakieś tam kwiaty, czy coś, to po prostu czasami jest tak, że są puste. Że zbieramy co innego niż to, co jest opisane, nie? No, tutaj 8 na 10, ten będzie 9. Jak dobrze pójdzie. Do 9. I tutaj na schodach będzie albo 10, albo będziemy szli dalej. Mam nadzieję, że będzie 10. Trzymajcie kciuki. Nie. No i dobra. Mamy jeszcze tutaj. Dobra. To skoro tak, to idziemy na spotkanie z przeznaczeniem. No i panienka tutaj stoi, taka zamaskowana bandytka. Dobra, panienka nie żyje, jak to się stało, jak do tego doszło? No. Dobra, mamy za nie ten. Dać naszyjnik lodowych kryształów Annie Zili. I powiedzieć, żeby jej nie szukała, a ona wróci w swoim czasie. No i dobra. To tutaj by było na tyle. A jeszcze Sonora ma jakieś ten gusek jaszczuwa jako przynęty. I Annoka, tak? Dobra. Taki boss wśród jaszczurek.
Dobra, wracamy do rezydencji. Tutaj tego, ale nie, my się nie damy sprowokować, mimo że nas troszkę wykrwawiają, ale bez przesady, nie musimy ze wszystkimi walczyć. I tak mamy większy level niż tutaj, że tak powiem, przysługuje na ten, no, na tę ziemię, bo my już powinniśmy być na wybrzeżu Łkań z takim levelem. Nawet tutaj, widzicie, nawet mamy w Zielonej Wieży, na dzikich ziemiach już zadania. Czekajcie, jeszcze tutaj wulkan Autula. Nie, tutaj jeszcze nie. Tutaj jeszcze nie. Ale tutaj dzika ziemia, tutaj Zielona Wieża i tutaj w ogóle tu Małpia Góra i obóz Sandbus, to tutaj już mamy. Także moglibyśmy tutaj się nawet przenieść, pomijając wybrzeże Łkań, ale idziemy po kolei, nie? Także ja tutaj, jak widzicie, byłem. Tutaj też tutaj jest jakoś tak pusto. O, a tutaj na tym to widzicie jest puściutko, jeszcze tutaj nie byłem i nie odkryłem, gdzie jakie złoża, gdzie są jakieś tam rudy, drewno, tak, czy zielarstwo, tak, zioła. Zioła, kwiatki, takie te inne. Bo te właśnie kropki, te żółte, zielone, pomarańczowe, czy tam brązowe, jak kto woli, to są właśnie do zbiorów i później do wykorzystania w gotowaniu, w wytwarzaniu narzędzi, broni, zbroi i w ogóle i mikstur. Ale ja tutaj się nie bawię w to. A jeszcze powiem wam więcej. Nawet chyba nie będę się w to bawił. Dobra, tutaj nasz silnik jest. Jest zrobiony. Nowy tytuł. I teraz tak, alkohol prawdy, kapitańska brandy. Czekajcie, tutaj jeszcze mamy. Dobra. Janicha Bimej. Dobra, to idziemy tam do niej, zobaczyć co chce. Żeby nie było. Zbieramy wszystkie misje.
No, ma tam jakiś chce 100 milionów za jedną godzinę. Za to, że ktoś, za to, że weźmie kogoś na instancję i pomoże z levelem, tak? Dobra, ciągle ten porki zgniłonosy. Porki zgniłonosy czy zgniło włosy, bo tu... Dobra, czekajcie, tutaj Porgiego, porki zgniłonosy i tu porki zgniłonosy, no trudno. Czekajcie, jeszcze tutaj rzucę okiem. Tutaj nie. To jakiś harpun był. Ale harpuna nie widzę, więc to jeszcze chyba nie czas na tą misję. Dobra, idziemy po alkohol prawdy. Kupimy Faciowi za to, żeby nam coś bardziej powiedział. Mam nadzieję, że nie wykorkuje przez ten alkohol. Także no, będziemy rozpijać człowieka. Kapitańska brandy. Czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze zrobię podział pomiędzy tym, co mam, a czego nie mam. I szczerze powiedziawszy, to ja bym zrobił tutaj tak. To się przyda, bo to jest z Xaviery. Ale tak, żołądek sępa. To wszystko. No może łup piratów zostawię, pójdzie do sprzedaży. Dowód miłości. Dobra, to kulka zostaje. Czyli żółty kamień. Nie można sprzedać, to go tak wyrzucimy. Bezceremonialnie. Dobra, i to wszystko proszę usunąć. Tak. I Czekajcie, tu zapis króla, tutaj jeszcze mamy, no, nie to, to. Pergamin. I tu zaakceptuj misję. Zaginiony aneks. I słuchajcie, gdzie to mamy? Tutaj mamy zaginiony aneks. Dobra, ale widzę, że tutaj się pojawiły jakieś podróży i od Sonory zadania, ale to na razie je zostawimy i zrobimy to i w innej turze, że tak powiem. Teraz się nie załapały, no trudno. Nie to, żebym z tego powodu płakał, nie. Kapitańska brandy. Coraz więcej pije i coraz więcej chce. Dobra, to przy okazji, skoro tutaj u niego kupujemy, to sprzedajmy mu te rzeczy. No to się nam nie przyda, ale zawsze jakiś grosz dostaniemy. Kapitańska brandy 10 sztuk, tak? No dobra, cyk i dychę. Poproszę. Dobra, i mamy to. Zwój zdjęcia klątwy. Dobra, no jak najwyraźniej wszystko zmierza do Borgiego Zgniłonosego. Pamiętacie, ostatnio go zamieniliśmy w żabę. A teraz stary Piotr Kain nagle patrzy na ciebie przytomnie. Trudno ci uwierzyć, że szczery i uczciwy człowiek, którego teraz widzisz, to ten sam Kain, co przed chwilą. No i na żółwce. No trudno. Srebrna szkatułka Kaina do gniazda. Przyniósł. Dobra. Trzeba przynieść szkatułkę. Czy my tutaj gdzieś coś jeszcze mamy, jakąś misję? Końska mucha, zarządca stajni, budka cytrynowa. No nic, dobra, to lecimy. Ja może wezmę konika, będzie szybciej trochę. Czekajcie, najpierw Majoszat Olej, zespół badaczy przyrody. Dobra, to lecimy tam.
Tam oddamy misję, pójdziemy na żółwce. Później pójdziemy zobaczyć, jak walczy czarny szermierz. Podejrzewam, że od niego też dostaniemy misję. Coś tam chyba było, ale już trudno. Z kim rozpocznij walkę? Kto miał tutaj? A, ten, dobra. Tutaj. Dobra, tutaj pod tym mamy szkatułki szukać. Zaginiony Alex. Proszę bardzo. Żeby nie było, idziemy na dół. Na pewno tu? Dobra. To, że tutaj będziemy walczyć, co? No dobra, to brakuje nam tego i brakuje nam tego. Co prawda, no, miałem tego nie używać, tylko na bossy, ale trudno. No przykro mi, że was tak traktuję, ale każdy przy swoim stołu, tak? Dobra, nie ma problemu. Zbierzemy wszystkich. Zapraszam do kółeczka. Tu, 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 tu. O. Ej, ale bez takich, dajcie mi wstać. Co to ma być? I jeszcze bekają, no. Mówiłem, żeby nie bekali. Dobra, tajemniczy kopiec. Czy to będzie ten? Nie. Dobra, nigdy nie mogę trafić. Ale wiem, że to będzie ten. No właśnie. Śmierdząca stara skóra. Też nie? Dobra, to kopiemy dalej. No gdzieś musi być, w którymś dołku.
Tandetna powieść przygodowa. <laughs> Dobra, niech będzie i tak. Bezwartościowe śmieci. Mam nadzieję, że to do dobrej jaskini wszedłem. Noż ileż można. Teraz będę 20 minut szukał tego. O, dobra, mamy. Możemy stąd iść. Już nie musimy z nimi walczyć. Chyba że ten się na nas rzuci. Tak, ten się na nas rzuci. A my rzucimy jego. Dobra, ten, na konika. Ochotnicza straż jest zrobiona. Idziemy przyglądać się walce czarnego szermierza. Dobra, i to tutaj mamy wypuścić strzałę. Czekajcie, bo... O! Zaatakować nie możemy. Ha, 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 ha. Możecie sobie poczytać tutaj na tym. Dobra, tutaj to zrobimy. Bo dostaniemy misję. Oczywiście musimy wysłuchać tego, co on ma nam do powiedzenia.
Dobra, i musimy tutaj do tronu wiatru pójść. Ale dobra, zrobimy to kiedy indziej. Tak jak mówiłem, zrobimy to razem tutaj z zadaniami z imiennego portu. A my lecimy tutaj na zatokę. I jajo, i to. Tylko nie wiem, co tutaj. Zespół badaczy przyrody. Czekajcie. Mam myśl. Bo tutaj pod tym są jeszcze jaskinie. Może to o tą jaskinię którąś chodzi. A jak nie, no to nie. Czekajcie jeszcze. Nie, bo to nie jest ta. Nie no. Tutaj mamy. Tak jakby było to tutaj. Tajemniczy kopiec. Ale to nie jest tu. Dobra, czekajcie, pójdziemy gdzie indziej. O, wreszcie żółw na czworaka chodzi. A nie na dwóch nogach. Co jest? Zatrzymało mnie. Jakiś tajemniczy ten. Nie no, to jak w tą stronę nie ma. Dobra, idziemy na Porgiego. A co tam? Tutaj na Porgiego, zgniło włosego. Nie wiem, czemu zgniło włosy, a to nie zgniło nosy przecież. Kuder śmierci dech tak mu zaśmierdział, że tego, że mu nos zgnił.
Dobra, to sobie możemy z tego. I tu zdjęcia klątwy. Cyk. Dobra, mamy to. I teraz tych dwóch. Chcieli, to zginęli. I wózek dostawczy. Szczęśliwe jajko. Super, tylko nie wiem, czemu mnie to przebrało, ale dobra. Idziemy i nie musimy się martwić o to, że nas pobiją, zabiją, będziemy musieli walczyć. Może to i dobrze. Jaka fajna ikonka, nie? Ukrycie w wózku dostawczym. Dobra, to jedziemy maksymalnie gdzie się da. I dobra, i mamy to. Szczęśliwe jajo, topór wojenny. No i dobra, i ja tutaj pójdę, pooddaję misję. No niby tutaj nam wskazuje, no. Ale tutaj nic takiego nie ma. Dobra. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście. Jak tak, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście na Was czeka. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje. A tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej! A ja lecę podawać misję i pobrać nowe.